W turnieju bierze udział sześć drużyn z Rdutowa, dwie drużyny z koła z sekcji Górnika i Old Boys z Kłodawa, jedna drużyna z liceum z koła i jeszcze z, ze sportowego liceum w Choceniu. Jest to turniej zorganizowany przeze mnie, przez mojego kolegę, przy współpracy z Górnikiem i z panem burmistrzem. Dzięki jego uprzejmości zostały zasponsorowane wszystkie nagrody i pokarm dla naszych zawodników. Jest to, jest to, dziękujemy bardzo za to, bo, bo sami byśmy tego nie, sami byśmy tego nie zorganizowali i, i w czym gmina nam bardzo pomogła. Tradycje też są, bo gramy w Kolskiej Ama- Amatorskiej Ligi Piłki Siatkowej. Jest to już nasza, że tak powiem, tradycja i wieloletnia, ale też dzięki e, powiedzmy naszym chęciom i naszym, naszej pasji do tego sportu jest to właśnie, chcieliśmy zorganizować coś takiego w Kłodawie, bo dzieje się wokół naszego powiatu, a w Kłodawie jeszcze takiego turnieju nie przypominam sobie, że, żeby był, więc postanowiliśmy to zorganizować i cieszymy się, że nam się to udało. Nawet musieliśmy przeprowadzać selekcję drużyn, ponieważ tyle chętnych dzięki Facebookowi tak naprawdę to wszystko się rozniosło, bo już zamieściliśmy informację w poniedziałek rano, a w poniedziałek wieczorem już na naszej Kolskiej Lidze, w której gramy, już były pytania, czy mogą dołączyć drużyny. No i niestety musieliśmy niektórym drużynom odmówić, no bo ta selekcja niestety drużyny, które się pierwsze zgłosiły, miały tak naprawdę pierwszeństwo i dzięki temu, no i niestety musieliśmy tak, musimy tak to rozwiązać. Kolega, który był pierwszym współorganizatorem tego, jest naprawdę nam bardzo ciężko było po tym pierwszy, po tej pierwszej akcji, gdzie, gdzie tak naprawdę nasz mecz się dopiero zaczął, no i, i ta noga gdzieś tam niefortunnie upadł, no i, no i, no niestety no, nie udało się. No mam nadzieję, że szybko do nas wróci i jeszcze mocniejszy jak, jak teraz.
Rozgrywki oczami sędziego, a więc tak, oceniam poziom w miarę wyrównany, co prawda wyróżniającą drużyną się z liceum ogólnokształcące z koła, ale myślę, że reszta drużyn prezentuje w miarę wyrównany poziom i kto wygra, no stawiałbym raczej na liceum, ale reszta miejsc myślę, że jest, każdy ma szansę. Dwie drużyny prezentują się w Kolskiej Amatorskiej Lidze Piłki, Piłki Siatkowej, co daje, że tak powiem, jakiś im plus, bo cały czas grają, są w rytmie, że tak powiem, meczowym, ale takie turnieje oczywiście rozwijają, dają drużynie dalszy rozwój, zgranie, a co jest, co wiadomo, to jest najważniejsze.